Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś znajduje się sadzawka owcza nazwana po hebrajsku Betesda, zaopatrzona w 5 krużganków. Wśród nich leżało mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat 38 cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już długi czas, rzekł do niego: czy chcesz stać się zdrowym? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, by mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja sam już dochodzę, inny schodzi przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje łoże i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje łoże i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci nieść twojego łoża. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje łoże i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i doniósł Żydom, że to Jezus go uzdrowił, i dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że to uczynił w szabat. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj przyrzekłem sobie, że będę mówił krótko, bo zapomniało mi się wczoraj i trochę przedłużyłem. Na początek, może to jest najważniejsze, w każdym razie to teraz przyszło mi do świadomości, że błogosławieństwo jest sposobem Boga na pokonanie tego świata. To jest inna metoda, aniżeli stosuje ten świat, stosuje przemoc. Natomiast Bóg posługuje się błogosławieństwem.
Błogosławieństwo ono jest mocą. Ono nie niszczy, nie depcze. Ono tworzy, buduje, tak jak słyszeliście to pierwsze czytanie o wodzie. Ta woda Bożego błogosławieństwa, ta woda żywa, ona uzdrawia, ona nie zalewa i nie niszczy, ale ona nawet martwe wody nabierają życia. Nabierają życia i roi się tam od ryb. To jest żywa woda, która daje życie. A koło tej wody rosną drzewa i takie cudowne właściwości mają, bo na tym polega właśnie błogosławieństwo Boże. To nie jest dzieło człowieka, dzieło Boga, a dzieło Boga jest większe od tego, co może stworzyć człowiek. Oczywiście to jest wizja, to nie jest reportaż z raju. I pozostańmy przy tym. Bóg nam błogosławi. To jest Jego sposób działania. On jest błogosławieństwem, On jest miłością. Jakże miłość miałaby deptać, niszczyć, gwałcić? Może to ci pomoże. Jak będziesz w domu, jak przyjdziesz do kościoła, jak będziesz miał wątpliwości, pamiętaj, Bóg cię słucha. Bóg jest dobry i tylko dobry i nigdy nic złego od Niego nie pochodzi. A Jego metoda, ta specyficzna metoda boska, to błogosławieństwo. I choć ten świat czasem nas nie lubi, czasem to odpowiedź nie jest gniew i nienawiść i przemoc, ale miłość i błogosławieństwo. To jest możliwe, niemożliwe, ale dla Boga jest możliwe. Dlatego spotykamy się z Chrystusem i dlatego prosimy Go o błogosławieństwo. Prosimy, aby nas prowadził. Prosimy, aby dał nam swojego ducha, bo ta woda, o której słyszeliście, ta z prawej strony świątyni, to prawy bok Chrystusa. To na krzyżu wypłynęła krew i woda. Sakrament Eucharystii i sakrament Chrztu Świętego. To jest ta żywa woda. Duch Święty, Duch błogosławieństwa Bożego, miłości. A więc dodaję do tego, co śpiewaliście na początku mszy świętej o krzyżu, że to jest źródło wody żywej. To jest błogosławieństwo. I masz w domu ten znak i szanuj ten znak. To jest znak Bożego błogosławieństwa.
Mówiłem, że krótko, a więc już kończę, nie rozwijam tego tematu. Interesuje mnie drugi. Myślę, że on jest zasadniczy i na co dzień z nim się spotykamy w naszym życiu i nie rozumiemy, tak jak ten chory nie rozumiał, co z nim się dzieje. I popełnił duże głupstwo. Stracił okazję. Wczoraj słyszeliśmy, że ten urzędnik królewski najpierw nie chciał o niczym słuchać. Chodź, chodź, chodź szybko, bo umiera mój syn. Jeśli nie widzicie znaków, chodź szybko, teraz nie mówmy, chodź, chodź, aby uratuj mojego syna. Idź, twój syn żyje. Uwierzył w to słowo, ale jeszcze nie uwierzył. Uwierzył dopiero wtedy w pełni, to jest to drugie uwierzenie, kiedy zobaczył swoich sług. Oni przyszli i powiedzieli, twój syn żyje, opuściła go gorączka. Kiedy? O 7 godzinie. A więc w tym czasie, kiedy rozmawiał z Jezusem, Jezus powiedział, syn twój żyje. Uwierzył on i cała jego rodzina. Uwierzył w Chrystusa, nie tylko w to, że potrafi uczynić cud, ale coś głębszego. Zrozumiał, że On jest Mesjaszem, Zbawicielem. Pokochał Chrystusa, związał się z Nim. Znalazł skarb w życiu. A ten dzisiejszy, 38 lat choruje. Leży razem z chorymi nad tą sadzawką Betesda. 5 krużganków. Sami chorzy tam leżą, czekają, aż się poruszy woda. Anioł poruszy wodę, wtedy kto pierwszy dojdzie, ten jest uzdrowiony. Obojętnie na co byłby chory. 38 lat czeka. 38 lat, ja tak sobie policzyłem szybko, to jest prawie 40. Jeżeli dojrzały człowiek poszedł jako dojrzały człowiek, jako młodzieniec, no to całe życie tam przesiedział koło tej sadzawki. Bo dodaj 40 do 20, to 60-letni mężczyzna, a więc emeryt prawie. Przychodzi Chrystus i za darmo mu daje to, czego on nie mógł osiągnąć przez 38 lat. Tyle, że Chrystus zadaje takie pytanie i tu jest pierwsza trudność. Ciekaw jestem, jak ty na to odpowiesz. Chrystus zadał mu pytanie zupełnie niespodziewanie. Nie, czy chcesz stać się zdrowym? Prawda, że to wydaje się ni w pięć, ni w dziewięć. 38 lat czeka, żeby wyzdrowieć. Chrystus przychodzi, widzi, że długo czeka i zamiast go uleczyć, zadaje pytanie. <laughs> A jakie to pytanie? Czy chcesz, żebym cię uzdrowił?
Czy chcesz stać się zdrowym? <laughs> Co on odpowiedział? Mógłby się zdenerwować. 38 lat czekam po to, żeby być zdrowym. Ale on co innego powiedział. On powiedział: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki. Gdy nastąpi poruszenie wody, gdy ja sam już dochodzę, inny schodzi przede mną. A więc zobacz, co za odpowiedź. To jeszcze nie jest pełna, jeszcze nie rozumiesz prawdopodobnie, co on odpowiedział, ale jaki to dziwny dialog. Czy chcesz być zdrowy? Odpowiedź: Panie, nie mam człowieka. Gdy ja sam dochodzę, ktoś mnie uprzedza, jest przede mną. I tak 38 lat? 38 lat sam. 38 lat ktoś go wyprzedza. I on znów wraca i czeka. Nie ma człowieka, to jest jego odpowiedź. Nie ma człowieka, jest samotny. Coś chyba zaczynamy rozumieć, ale zobacz, co się dzieje dalej. Jezus mówi po prostu: wstań, weź swoje łoże i chodź. I rzeczywiście wstaje, bierze łoże, idzie, idzie o własnych siłach. Gdzieś ta jakaś choroba, nie wiemy jaka, bo nie jest mowa, bo sparaliżowany, bo on usiłował dojść, on mógł chodzić. Nie jest niewidomy, nie wiemy. Właśnie to jest też ciekawe, że nie wiemy, jaka to jest choroba, ale zaraz się dowiemy. I oto naraża się na uwagi faryzeuszów. Co robisz? Niesiesz łoże, to jest szabat, nie wolno tego czynić. A on od razu, to nie ja, to przepraszam, to on mi powiedział, kto ten on? No ten, który mnie uleczył. Uleczył, uczynił cud. 38 lat czekałeś. On ci dał to, co nie mogłeś osiągnąć przez 38 lat. A teraz z taką lekkością, to nie ja, to nie ja, to on, kto on? No nie znał go, bo Chrystus się wycofał. Ale przyszedł do niego Chrystus i powiedział mu znów takie trudne do zrozumienia słowa. Oto wyzdrowiałeś. I dalej, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. A więc ta choroba Była związana z jakimś grzechem. Nie grzesz już więcej, aby coś gorszego ci się nie stało. Teraz staraj się to wszystko pozbierać i zrozumieć, o co chodzi w tej Ewangelii. A na koniec jeszcze, to jest zupełnie niespodziewane, człowiek ów odszedł i doniósł Żydom, że to Jezus go uzdrowił. Dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, a więc jeszcze dopiął tego. Poszedł i doniósł. Nie musiał. Doniósł, nie powiedział. Doniósł Żydom i dlatego prześladowali Jezusa. Oto podziękował. Takie jest podziękowanie tego człowieka, który całe życie czekał na uzdrowienie. Chrystus za darmo go uzdrowił, przestrzegał go, aby nie grzeszył, bo stanie się to gorsze i stało się gorsze. Dlatego, że zamknął sobie drogę do Chrystusa. Sam przez swoją głupotę, przez egoizm, zaraz o tym powiemy, zamknął sobie drogę. Ten wczorajszy, ten urzędnik królewski uwierzył. On, jego rodzina, otwarli sobie drogę do zbawienia. Byli z Chrystusem, Mesjaszem, Zbawicielem. A ten doniósł na niego. Poszedł i popisał się, pochwalił się, podziękowali mu. Prześladowali Chrystusa. On był z tymi, którzy prześladowali Chrystusa. No i co zarobiłeś? No i co zyskałeś? Ale kim ty jesteś w ogóle? Jaka straszna choroba trapi tego człowieka. Tak się zachować? Zdradzić tego, kto mu uczynił tak wielkie dobro? Gdzie on ma rozum? Gdzie on ma serce? Kim on jest? Co się z nim dzieje? Widzicie, na tym polega choroba. I ona nas dotyczy również. To jakieś oziębłość serca, to jest zaślepienie, to jakaś głupota. Tak. I teraz gdybyśmy pozbierali trochę, to byśmy widzieli, że czy chcesz wyzdrowieć? On nie odpowiada. On jest w innym świecie. Nie mam człowieka. Ja idę i mnie uprzedza inny i skarży na innych i denerwuje się przez 38 lat. Ktoś go wyprzedza. On już się stara, ale inny jest szybszy, ale inny ma ludzi. On nie ma ludzi. A, to jest ta choroba. Zamiast żyć i zamiast orientować się, dokąd idzie, zająć się sobą, swoim życiem, to on zamiast wyzdrowieć, to on cały czas lamentuje, narzeka, skarży, mówi, że inni mają, on nie ma, on już był blisko, wyprzedzili, to niesprawiedliwie, do Boga i do ludzi. To jest choroba, która powala człowieka dzisiaj też. Dzisiaj też. Czy chcesz być zdrowy, czy chcesz zbawienia, czy chcesz Będzie podobna reakcja, że sam, a tamten mnie zawiódł, a już byłem na drodze, już byłem blisko, ale podłożyli mi nogę, albo jakiś zły wypadek, że to inni wyprzedzili niesłusznie, bo ja mogłem to zrobić. A później widzicie jeszcze, wtedy, kiedy otrzymał w końcu, jest zdrowy, to on się nie wyleczył. To on skorzystał z okazji. Akurat była okazja. Pytali go, kto to, nie wiedział, ale rozumiał, że go szukają, Jezusa, winowajcy. Jak Chrystus, żeby mu pomóc, żeby go ostatecznie wyleczyć. A to zależy od człowieka, od niego. Chrystus nie może wbrew jego woli tego uczynić. Dlatego powiedział mu, nie grzesz, bo żeby nie stało się coś gorszego. A ten nie zwraca uwagi. Taki zadowolony, bo widzi, teraz już wie, kto go uleczył i teraz może pójść do przełożonych i podlizać się im i pokazać się, że on jest dobry, lojalny, że proszę, wy szukacie, nie wiecie, ale ja wam powiem, bo ja jestem z wami i proszę, pochwałę. I idzie do nich i mówi, że to Jezus, wydał Jezusa. Jakie to podłe, jakie to brzydkie, jaki to naprawdę chory ten człowiek. I ta choroba się powtarza przez wieki. Począwszy od tego Lizusa, nie wiem jak teraz jest w szkołach, ale który tak się podlizuje nauczycielce albo nauczycielowi. Takiego, który się wyróżnia w klasie, który jest głaskany i cackają się z nim, ale nie lubią go koledzy, bo on jest lizusem, bo on z nimi nie trzyma, a natomiast lubi się pokazać jako ten najlepszy. To najlepszy, ten pierwszy. I nieraz to my dzieciom to do głów sączymy i wciskamy, żeby był pierwszy, żeby był najlepszy. I denerwujemy się, bo ktoś wyprzedził. To nie, nasze dziecko jest, powinno, najlepsze, to tamten niezasłużenie. I ciągle porównywanie się. I ciągle jesteśmy na pasku tego, że ktoś nas wyprzedził, ktoś ma znajomości, ktoś ma ludzi, ja nie mam ludzi, ja nie jestem tak otoczony chętnymi do pomocy jak tamten. Rozliczamy się wzajemnie, zazdrościmy sobie, chcielibyśmy ściągnąć tam, żeby nie był pierwszy, to ja powinienem być pierwszy, to ja się pcham, ja powinienem być odznaczony, to gadamy, to plotkujemy, to przeszkadzamy sobie, to To jest choroba. To jest choroba. Ewangelia dzisiaj mówi o tej chorobie. Ona rozkłada nasze więzy. Taki człowiek nie może być przyjacielem. On nie wie, co to przyjaźń. I on nie jest zdolny do zbudowania przyjaźni. Taki człowiek nie umie kochać. Szkoda, nie? Dziewczyno, uważaj, nie wydaj się za mąż za takiego człowieka. On będzie całe życie lamentował, skarżył się, nieszczęśliwy, porównywał się, będzie podkreślał swoją samotność i tego, że jest skrzywdzony, że już był blisko, ale kto inny. I może zdradzić. Jak zobaczy, że ktoś go za to poklepie po plecach, że go odznaczy, że go zapisze w pamięci, że powie mu kilka dobrych słów albo mu zapłaci, to on zdradzi. No myślę, że już trzeba kończyć, żeby nie przedobrzyć i za długo nie mówić. Zasadnicza myśl została przekazana i dlatego teraz powstańcie, módlmy się. Panie Jezu Chryste, patrzymy na Ciebie i podziwiamy Ciebie, Twoją mądrość, Twoją dobroć. Wiemy, że Twój sposób działania to błogosławieństwo. Ty dałeś to błogosławieństwo cierpiącemu na swoją chorobę 38 lat. Dałeś mu za darmo, bo Ty jesteś błogosławieństwem. I pouczyłeś go. I nas też uczysz, abyśmy nie poszli tym przykładem małości, małoduszności, rywalizacji, niechęci, złego gadania o innych, złego patrzenia. Abyśmy byli podobni do Ciebie, abyśmy umieli błogosławić, abyśmy umieli darzyć innych życzliwym uśmiechem, życzliwym słowem, gestem. Przede wszystkim prosimy za nasze domy, aby zstąpiło na nas Twoje błogosławieństwo, aby nasze domy wychowywały do tych podstawowych wartości, przyjaźni, miłości, abyśmy nie byli kalekami życiowymi, egoistami, zamkniętymi sobie, niechętnymi, źle patrzącymi na innych, obawiającymi się innych, życzącymi im źle, uważającymi siebie za lepszych.
Prosimy Ciebie, aby ta woda błogosławieństwa obmyła nas, aby ten Wielki Post i te rekolekcje pomogły nam zobaczyć, że jest życie piękniejsze, wartościowsze, lepsze, że Ty po to przyszedłeś, aby nas swoją wodą napoić, obmyć, abyśmy byli nowymi ludźmi. Prosimy Cię we wszystkich intencjach, które mamy w sercu, które Ty znasz, i za tę intencję, którą wspomniałem na początku mszy świętej, za zmarłych. Feliksa, rodzinę Waluków, Lechowskich i Strzelaków. Prosimy Cię za każdego z nas, a szczególnie za naszych przyjaciół, za tych, których kochamy, za tych, których przestaliśmy kochać, przestali być naszymi przyjaciółmi. Pobłogosław nam, Ty, który żyjesz i królujesz po wszystkie wieki wieków.